Witam koleżanki i kolegów z Ogólnopolskiego Związku Zawodowego, członków tego związku. Witam również sympatyków naszej organizacji. Szanowni Państwo, sytuacja jest krytyczna. W pierwszych dwóch tygodniach miesiąca listopada zmarło więcej pielęgniarek niż w pierwszej połowie roku, w której trwała epidemia. Chciałabym chwilą ciszy uczcić pamięć tych, które odeszły. Szanowni Państwo, Zarząd Krajowy na posiedzeniu w dniu dziewiątego listopada podjął decyzję i jednogłośną uchwałę o, przy, o podjęciu przygotowań do wszczęcia sporów zbiorowych w skali ogólnopolskiej, jak również, e, jeśli będzie konieczność, to podjęcia decyzji o strajku generalnym. E, Uważamy, że jest to konieczne. Ignorowanie środowiska zawodowego pielęgniarek i położnych w tej chwili staje się coraz częstsze. Jest to konieczne również chociażby ze względu na fakt, że Sejm rozpoczął procedowanie kolejnej zmiany ustawy drukiem siedemset siedemnaście, którą to zmianą chce odebrać uchwalone wcześniej dodatki do wynagrodzeń w wysokości stu procent dla wszystkich pracowników pracujących w narażeniu na COVID dziewiętnaście. Uważamy, że jest to karygodne. Apelowaliśmy do premiera rządu o powstrzymanie tych zmian, bowiem odebranie tego świadczenia jest nie do utrzymania wizerunkowego dla rządu R P, który w okresie stanu epidemii najpierw przyznaje dodatki, następnie mówi o tym, że to była pomyłka. Tej kwestii w żaden sposób nie załatwiają incydentalne polecenia ministra zdrowia z czwartego września, z trzydziestego września i z pierwszego listopada, dlatego że różnicują nas na tych, którzy otrzymują te dodatki i na tych, którzy tych dodatków nie otrzymują, na lepszych i na gorszych. Mamy dość ignorowania nas przez kolejny rząd. Dlatego też podjęta decyzja o przygotowaniach do sporów zbiorowych. Żądamy zagwarantowania bezpiecznych warunków pracy i wypłatę obiecanych dodatkowych wynagrodzeń za walkę z COVID.
Domagamy się godziwego traktowania pracowników przez kadrę kierowniczą w podmiotach leczniczych. Wzywamy do troski o pozostających w zatrudnieniu, pracujących ponad ludzkie siły personel. Stan epidemii i trudna sytuacja społeczna w kraju nie usprawiedliwiają i nie upoważniają nikogo do poniżania pracowników. Nielicznym pracodawcom, którzy ten wysiłek i zaangażowanie pracowników doceniają i to podkreślają, z tego miejsca dziękuję. Wezwaliśmy premiera rządu do opublikowania ustawy z dwudziestego ósmego października, ponieważ uważamy, że to obecny rząd pod przywództwem premiera Morawieckiego e, stracił obecnie zainteresowanie w niezwłocznym wejściu w życie tej ustawy, którą pierwotnie uważał za fundamentalną w walce z epidemią i głosił to publicznie na wielu konferencjach prasowych. Pracownicy uczestniczący w wykonywaniu świadczeń z niecierpliwością czekają na wejście w życie zagwarantowanych ustawą przepisów dotyczących dodatków miesięcznych do wynagrodzeń, jak również stuprocentowego, wypłaty stuprocentowego zasiłku chorobowego w związku z przebywaniem na zwolnieniach lekarskich w sytuacji zakażenia COVID. Przepisy te wejdą w życie w następnym dniu po publikacji, dlatego też wzywamy premiera do natychmiastowej publikacji ustawy. Jednocześnie wzywamy ministra zdrowia do opublikowania w Dzienniku Ustaw rozporządzenia zmieniającego rozporządzenie w sprawie O W U, gwarantującego wypłacania pielęgniarkom i położnym na dotychczasowych zasadach znaczonych środków na utrzymanie poziomu wynagrodzeń po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Zarząd Krajowy przypomina panu ministrowi, że środki te były kompromisem wywalczonym na fali strajków naszej grupy zawodowej w dwa tysiące piętnastym roku. Ta, te działania zakończyły się podpisaniem porozumienia z ministrem zdrowia, prezesem Narodowego Funduszu Zdrowia, Ogólnopolskim Związkiem Zawodowym i Naczelną Radą Pielęgniarek i Położnych. Ministerstwo Zdrowia poinformowało nas pismem z trzeciego listopada, że podejmie inicjatywę przedłużającą dotychczasowe, dotychczasowy sposób, sposób dystrybuowania tych środków. Oczekujemy natychmiastowego opublikowania tych przepisów w Dzienniku Ustaw, tak by były przedłużone do lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I oczekujemy, że uzyskany albo zyskany czas pozwoli na wypracowanie rozwiązań gwarantujących godny poziom wynagrodzeń naszej grupy zawodowej. Przypominamy, panie ministrze, że oczekujemy zmiany współczynników pracy w ustawie o najniższych wynagrodzeniach. Szanowne koleżanki, apeluję do Was o wspieranie działań lokalnie. Wszystkie dokumenty po posiedzeniu Zarządu Krajowego, który odbędzie się niezwłocznie w, w tej chwili, po posiedzeniu prezydium, które już jest w środę w nowym tygodniu. Te wszystkie dokumenty Państwo dostaniecie na poziom swoich organizacji zakładowych. Prosimy o wspieranie przewodniczących związków w działaniach i wspieranie działań na poziomie lokalnym, regionalnym i krajowym. Do usłyszenia, bądźmy razem.